Alright. 19. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Okej, tutaj nie ma nic. Po co ja to sprawdzam w ogóle? Live, dobra. Mane! 9-8. 5 sztuczek, 4 słabszej dali mu. No, tu jest petarda oczywiście. Jest finezja, finezja. Pięknie strzał fałszem jest. Zwinny drybl i dryg. Ile kosztuje? Serio, drogo? Chłopaki, na tym etapie gry macie tyle foderów. Mamy 10 razy 85 plus. Elegancko. Odnowione piki. Dzyk. Podsumowanie. O, to trzeba zrobić. Dobra, to wiemy, co robimy. Dobra, najpierw sobie zrobimy podsumowanie DW. Dobra, palimy to. Let us go. Bang. Dobra. Podsumowanie. Moi drodzy. Dajemy sobie oczywiście Roberto Baggio. Na szczęście. Los Piratos. Let's go. Dobra. Oby coś dało, nie? O! O nie. O nie. Proszę coś dobrego, proszę, come on jej. O! Są, no dobra. I Rafinha. Uhuhu, dobra, bierzemy chyba Rafinię. Ile on ma? Nie no, bierzemy Rafinię. Nie ma co. Dobra. Pierwsza paczuszka. Lecimy z tym. 8-5 razy 10. Otworzyliśmy tych paczek nie wiem ile, ale tyle, że powinno coś oddać. Także Kulo, pomóż mi tym razem. Come on, man. Jedna dobra karta. Może być Ginola. Albo Mbappe. Lewandowski, Orzeł Polski. Dobra. Dobra, dobra. Hola, amigo. Kto tu jeszcze jest? Di Natale! Uuu.
Aus der Drehung, Lewandowski, ist der verrückt!
Oh yeah. Tak to można grać. Paczuszka numer 2. Wcześniej był Di Natale. Siema, Benas.
Nie wyciągnie żadnej kuli, nie ma takiej możliwości. It's not happening. Ja wszystkim jeszcze raz. Dobra. Patrzcie, jak lecimy. Marcelo oddało. Ja bym chciała Marcelo. No to zazdroszczę. Ja Ramos i Mount. Ładnie. Bańka 800 kosztuje Rolo. A, już myślałem, że lewa strona będzie. Okej. Ale nie ma urodzinowych. Trójeczka. Paczka numer 3. Szukamy jednego urodzinowego wariata. Potrzebujemy urodzinowego, żeby skończyć pana Neymara. Już wszyscy czekają w klubie na Neymara z niecierpliwością. Także oby się to stało właśnie teraz po tej paczce. Przywitajmy naszego Sambasus, Neymarasus, Kamanasus. Urodzinowy proszę. Tylko nie Alan. Francja? Aj. Mike Maignan. Kolejna paczuszka. Prawie tak to było, nie? Dobra, damy chat on screen. My friends. No i pięknie. Bierzcie tam, kogo wam się podoba, zaraz aktualnie to. Bierzcie wszystkich, których chcieliście wcześniej, nie? Brazylia. Oj, już myślałem. Kiedy ja dostanę to lewo skrzydło? Nie ma urodzinowego. Fadant. Palimy to. Alright. Next Packung. Bitte. Bitte. Jej. Hilfst du mich? Bitte jej. Ich mag ein Birthday Card. Karten. Birthday Karten. Klar? Please. Suarez. I nie ma urodzinowej. Nein! Kontonidego. Ty ikonę zrobił, dobra, grubo. Right. Co byś chciał, ziomeczku? Jest coś, co byś chciał? Coś dobrego. No dobra. To próbujmy. Let's go. Pirate Activation.
Dobra, nie ma duplikatów, ty, jest dobrze. Chyba że nie masz ikon. Kto to? O nie, Cannavaro. Do dziupli Cezara. Del Piero. Ale daje, ty. Dobra, i trzecia, ostatnia. Zobaczmy fryzę. Rivaldo. No to grubo. Kogo ci wziąć? No, Elkana Maxa. Kana? Dobra. Legenda. Dobra, to nasza szósta paczuszka, ty. Szósta paczka. I jeszcze nie było żadnego urodzinowego. Nie wiem, co mam już tu mówić do tego EA. No, no dajcie coś, nie? Nie byćcie tacy. Come on, man. Urodzinowa. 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 Włochy. Napastnik. Uuu, ale pain. I nie ma urodzinowej. No patrz. Next one. We go. To już chyba ósma paczuszka, jak się nie mylę. Chyba ósma. Ósma Bendele. Ósma Dembele. Ósma Bembele. Dobra, dawać, chłopaki. Proszę urodzinową. Jedną urodzinową wszyscy dostają, ja nie dostaję. Come on, man. Chorwacja, SPD. Jak ja się cieszę. Pa, i nie dostanę, nie? Nie dadzą. Right, konto Twiziaka, moi drodzy. Paczuszka 10 razy 85+. Plus. Oby mu tu coś dało fajnego. Oby tylko nie urodzinową. Oby tylko nie urodzinową. Przykry mecz, ale mówisz o Inter z tym? Z AC Milanem? Czy z kim on tam grał? O, Team of the Year. Pewnie Donnarumma. Nie. Okej, Jorginho. Jorginho. I co jeszcze? Alright. No tak, tak średnio, nie? Come on, man. Jej, wiesz, że cię kocham. Jej. Jesteś moją love of my life. Jej, jak mnie słyszysz, daj jedną kartę urodzinową, jedną, zobacz, tyle kart mi dajesz. Ja chcę o niskim overallu. Birthday, birthday. Come on, birthday. Mane, prawie Mane.
Chyba Rashford, wiesz? I nie dadzą urodzinowej. No patrz! Mamy to. Czy to jest ostatnia paczka? Chyba ostatnia, nie? 8-5+. Plus. Tak. Ostatnia szansa na zdobycie karty urodzinowej. 9 paczek otworzonych, 10 razy 85+. Plus. No tears. No retreat, no surrender. Come on, man. Jest szansa. Jest! Odegaard! Bęk! Nareszcie oddało. Nareszcie oddało. Nareszcie oddało. Pięknie. Dobra. Nareszcie jest karta urodzinowa. Hopcy, tutaj kurde, nie powiem, że jest bicie konia, ale ten Jakuby się już spociły grubo. Neymarito. Neymarito. I wszyscy krzyczą, nie? Już są kibice pod stadionem, moi drodzy. Kibice się zgromadzili. Tam jest szał pał. Panato, nie? Panato, panato. Neymarito. Synek, synek. Synek. Urodzinowy. Hello. Hello. Everybody here? Everybody. Can you hear me? Everybody here? Dziewczyny rzucają staniki. Jak na koncercie tego, Johnny'ego Casha. Mdleją. Ale to normalka. Bo to brazylijska samba. La gente. Si Siakaramos. Mamy cię. Ben, wszyscy dabują przed stadionem. Wszyscy. Młodzi, starsi. Witamy w klubie Balos Pendalos. Będziesz na pewno doceniony, nie martw się. Nie będziesz siedział dużo na ławce, na pewno dostaniesz swój czas. Dostaniesz swój czas. Witamy. Witamy. Nie bądź taki skromny, NEYMAR. My cię znamy. Chodź, chodź, od razu idziesz. Od razu cię tu w ten włączymy. Za kogo? A za Cancelo. Neymarito, dzyk. Na razie ławeczka, ale to nic. House of Pain, Feel the Game. Także hasta luego, do następnego, trzymajcie się, cześć.